Wiele z naszych czynności, które wykonujemy, staje się pewnego rodzaju rutyną. Praca, szkoła, zakupy, sprzątanie, pranie, czytanie i wiele innych rzeczy. Wykonujemy te czynności, bo wiemy, że muszą być zrobione. Nie wszystkie z nich są czymś przyjemnym, ale są częścią naszego życia, naszej codzienności, czy cotygodniowej albo corocznej rutyny. Ale są też takie rzeczy, które wykonujemy bardzo często, które nigdy nie powinny zamienić się w zwykłą, codzienną rutynę. Jakie to czynności? Witam serdecznie, ksiądz Krzysztof. Co takiego ty zaliczasz do swojej rutyny? Co robisz często takiego, o czym nawet nie myślisz i nie zastanawiasz się nawet, po co to robisz? Jak mówiłem przed chwilą, wykonujesz te czynności, bo po prostu one muszą być wykonane i tyle. Ale trzeba sobie zadać pytanie, czy kiedy wyliczasz te rutynowe czynności, to zaliczasz do nich też modlitwę albo chodzenie do kościoła w niedzielę? Bo niestety ty i ja wiemy dobrze, że jest bardzo łatwo traktować praktykowanie naszej wiary jako zwykłą rutynę, czynność, która musi być zrobiona. I sam, kiedy tak się nad tym zastanawiam, to podobnie łapię się nieraz na tym, że traktuję swoją modlitwę, odprawianie mszy świętej czy czytanie Pisma Świętego jako codzienną rutynę. A tak przecież być nie powinno. I zaryzykuję i powiem, że dla wielu z nas i może dla ciebie też modlitwa, uczęszczanie do kościoła stało się taką właśnie rutyną. Czymś, co wykonujesz, bo wiesz, że musi być wykonane, bo tak po prostu trzeba. Bo może sobie tak obiecałeś, obiecałaś, a może boisz się kary Bożej, albo po prostu to już taka rodzinna tradycja wyniesiona z domu. Dlatego musimy sobie zadać szczere pytanie, czy praktykuję swoją wiarę ze zwykłej rutyny tylko? Czy naprawdę robię to z miłości do Boga i z potrzeby Jego obecności w moim życiu? A co mnie skłoniło do takiej refleksji? Bo przecież Ewangelia dzisiejsza mówi o Jezusie, który po powrocie do swojej rodzinnej miejscowości udaje się swoim zwyczajem do synagogi i czyta fragment z księgi proroka Izajasza. Ale w tym fragmencie Ewangelii jest jeszcze coś, co przykuło moją uwagę, co mnie bardzo zainteresowało. Bo w końcówce tej Ewangelii czytamy: zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Szok, niedowierzanie.
Bo w końcu zrozumieli. Jezus pomógł im zrozumieć to, co czytali od wieków, a może nawet znali na pamięć ten fragment. Ale teraz coś się w nich obudziło. Zrozumieli, co Bóg chciał im przekazać, powiedzieć, ale oni wcześniej nie słyszeli. Dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. I ja to sobie tak myślę, że ci, co mieli szczęście usłyszeć i zobaczyć Jezusa czytającego w ich synagodze, nie mogli wcześniej zagłębić się w słowa Boże, bo chodzili do synagogi i czytali Pismo ze zwykłej rutyny i obowiązku. Ale dzisiaj otworzyły się ich oczy i odkryli całkiem nowe znaczenie Słowa Bożego i Jego obecności. Podobnie ty i ja musimy zrobić wszystko, żeby przerwać z rutyną praktykowania naszej religii. Musimy prosić Ducha Świętego, żeby otworzył nasze oczy i uszy, byśmy mogli ponownie doświadczyć Boga w naszych modlitwach, w Piśmie Świętym, w Kościele oraz sakramentach. I może następnym razem, jak będziesz w Kościele, poproś Chrystusa, żeby nic nie przeszkadzało ci odnaleźć i prawdziwie doświadczyć Jego obecności w czytanym Słowie Bożym i Eucharystii. Bo dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Msza nie może być tylko rutyną, bo jeśli tak będzie, to nie znajdziemy w niej Boga. Musimy, tak jak ci wszyscy w synagodze, co słuchali Jezusa, być zadziwieni, zauroczeni tym, co Bóg do nas mówi. Więc bierzmy się do roboty. Z Panem Bogiem.
Born and raised in a world embraced by the fate of us all. The writing's on the wall. We were born and raised.